Narodem ogłupionym i skłóconym się łatwiej rządzi. Jeżeli oni nasze dzieci będą ogłupiać od małego, to niestety będą później łatwiej nimi manipulować. Będą im wpajać w głowę niesłuszne, nieprawdziwe informacje. Bo jak się może czuć małe dziecko, które idzie na lekcję przyrody, gdzie według nauki mówią, że istnieją tylko dwie płcie, jest to mężczyzna i kobieta, a następnie za godzinę to samo dziecko idzie na naukę pani Nowackiej i tam mówią, nie istnieją dwie płcie, istnieje pięćdziesiąt, sto płci, możesz być kim chcesz. To gdzie my jesteśmy, dokąd to zmierza? Bądźmy razem zawsze, wszyscy w słusznej sprawie i przede wszystkim się szanujmy jako Polacy, rodzice. I tego wam życzę, żeby z tym przesłaniem miłości do Boga, do rodziny, do narodu wrócić do domu. Dziękuję serdecznie.